jesteś ty jak mówisz i ja jak mówię, lol. Śmiesznie.
O?
Że podświetla się jakby kto mówi. Hejka.
Oko.
<laughs>
ASMR z mojego jedzenia bułki.
Ja też to mogę wysłać na Discord. Żeby też ktoś zobaczył. Nie wiem, czy everyone.
Możesz, ale może bez everyone, może YouTube.
Hejka Martynka, Badia, kurde, już wszyscy. Hejka wam. BSP rządzi. Wariacie, teraz live robisz, oszalałeś? Nie, BSP rządzi, nie oszalałem. To jest bardzo poważna aura, słuchajcie. No. Hejka Sencik, o kurde. <laughs> Zostawiamy łapkę w górę. Wszyscy teraz.
Stawiamy, jest łapka w górę, jest impreza, ja sobie wyjdę na Genshinka, okej.
Nie wiem, a może ci zabronię, co ty na to? Czy to jest live 8?
Nie możesz mi nic zabronić.
Tak, to jest live 8. Tak, to jest live 18+. Tutaj jest content teraz.
Szczególnie, że Hubert ma 17, pozdrawiam.
Ja. No dobra, ale ja mam. Dobra, weź w ogóle, ja mam prawie 20. Daj mi. Tak.
<laughs> To nie możesz na nim być.
Mogę, to jest mój live. Hejka misiek.
No, ale nie możesz, nie kwalifikujesz się.
Hejka. Kwalifikuję. Weź w ogóle. Nie wiem, jak tak można mnie hejtować. Prawda. Jeszcze.
Sencik, jesteś obecnie na Genshinie?
Ale moja żona.
Nic, nic.
Zmieniam kolor skóry.
No.
Będę ciemny od teraz.
Zrób sobie fioletowy, będzie matching.
No ale ja nie chcę być fioletowy, bo ty będę jak ty wtedy.
No, jak możesz nie być fioletowy? 10 osób, hejka wszystkim.
A ja nie lubię cię, bu.
Co wy robicie o takiej późnej godzinie?
U mnie to wszyscy są.
Czy jesteś może teraz aktywny na Genshinie?
Jaki ty masz kolor niby? To jest ten ciemny fiolet, ten brzydki.
No, nie mów tak, on jest piękny, on jest demure.
Ten brzydki fiolet.
Tak, mam ten ciemny, ten brzydki. Nie jesteś, o nie, to szkoda.
<laughs> Ten brzydki fiolet. Dobra, ustawię ten brzydki fiolet, czekaj.
Dobra, i teraz musisz dać ciemnofioletowe włosy i będzie cudowny matching.
Boże, będzie wyglądać jak klony. Wszyscy nas będą teraz łączyć znowu, jak kiedyś było, Boże. Jak wam podobał live u pani Lajres z mną?
A? Dzisiaj już mam wolne, ja już teraz ja jestem tym, który musi mniej gadać jej.
Tak, a teraz ja muszę więcej, lol. U siebie. Boże. Ale ładnie.
Badia, a jak tam w ogóle spędziłaś urodzinki? Powiedz, co tam ciekawego robiłaś? Dawaj, bo ja jestem bardzo ciekawa.
No właśnie. Jak ci się podoba? To taki jest? Może tak być? Tak jak teraz? Bu?
Troszeczkę bardziej szarawy jeszcze, może.
Ten kolor?
Tak, że trochę przesuń jeszcze tam w lewo.
Czekaj. O, takie coś. Bo trochę za bardzo, bo to wygląda jak... O kurde, to wygląda, jakbym miał emeryturę już i...
<laughs>
Tak?
No. No, chyba coś takiego. Może nie aż tak bardzo, bo bardziej na fiolet, bardziej na fiolet, bardziej na fiolet, bardziej nie jesteś siwy, tylko... No. Ej, to było ładne, to było, jak było trochę jaśniejsze na górze, to było ładne jeszcze. Mega mi się podobało.
No kurde.
Były fajne włosy. Troszeczkę jaśniej, troszeczkę jaśniej. Nie, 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 nie. No co? Prosta komenda!
Ale ja nie wiem, bo nie wiem, czy ty nie masz opóźnienia, czy masz opóźnienie.
<laughs> Troszkę w lewo, przepraszam. Aha, mam 9 sekund, sorki.
No właśnie.
Troszeczkę lekko w lewo i lekko do góry, a tak to będzie super, będzie super.
Lekko w lewo. Lewo jest tu.
Mhm.
No, ale... Nie wiem.
No, tak, coś tak może nie. Dobra, zrób tak, żeby było ładnie, masz oczy, dasz sobie radę. 3 godziny live, a tak to w sumie nic, a jakiś tort, jakieś prezenty, co dostałaś? Uuu, to jest ważne.
No, dokładnie.
<laughs>
A jak ja będę mieć urodziny, to...
Zrób tak, żeby było ładnie po prostu.
Będzie. Ja nie...
Ja będę mieć pierwsza.
Ja wyglądam pięknie, pamiętaj.
<laughs> Tak, tak.
Aha! Naprawdę? Żebym ze mnie się tak Bitch.
Nie. Pięknie, pięknie.
Jezu, chyba znalazłem mój kolor dzięki tobie.
Jak na MSP ode mnie. Na jedynce zgapiłeś wszystko.
Nieprawda.
<laughs> Prawda.
Nie. Misiu.
No co?
A.
Oczywiście, że tak.
No misiu. Co ty w ogóle do mnie mówisz? Patrz, jak pięknie wyglądam. Jak nie ja normalnie. Patrzcie, wreszcie sexy.
No.
Tak.
Teraz będziesz faktycznie imofuras na MSP.
Dobra, dodam sobie uszy kota, czekajcie.
To nie była zachęta.
Czemu to jest 9 osób? Boże, przed chwilą było tutaj 9 osób. Matko jedyna, hejka wszystkim.
Nawet 10. Czemu samoopalacz? Co cię pogrzało? To co?
To nie jest samoopalacz, to jest klata.
Ale nie, że Sencik musi nałożyć samoopalacz.
A.
Jak się trochę ogarnę, to muszę wejść. Dobra, ale po co ci samoopalacz? Nie nakładaj samoopalacza, niepotrzebny ci.
Myślałem, że chodzi ci o postać w grze, Boże jeden. Dobra, nieważne. Bo ja nie widziałem Sencika. Nie mam kasy na solarium. Ale solarium też jest niezdrowe bardzo.
No to dobrze, że nie masz kasy na solarium, ale po co w ogóle samoopalacz? W sensie możesz po prostu nie być samoopalony.
Ale ja nie wiem, w ogóle Klaudia też sobie kupiła samoopalacz i też nałożyła go na skórę dzisiaj. Ja nie wiem, jaki to ma sens.
O, w sensie no, jakby robicie co chcecie z drugiej strony, ale
No, ja na przykład teraz wcześniej się opalałem w lato. Mam skłonności do tego, że ładnie się opalam. Ale
niestety właśnie nie mam. I ja zawsze mi to wszystko potem wygląda jak... Wiecie.
ja kiedyś jak się opaliłem, to kurde, wyglądałem jak nie tej rasy człowiek. <laughs> Ale to inna sprawa.
Już czytam zaraz Badia Sorki, bo teraz mnie właśnie próbują w Genshinie utłuc, <laughs> więc trzeba to naprawić.
Biedny, biedny sęcik, kurde. Ja mnie łapię aż za bardzo. Ja kiedyś leżałem 10 minut na słońcu bez w ogóle żadnych filtrów i byłem brązowy. Ładnie brązowy. Ja nigdy się nie spalam na słońcu. Miałem taki kolor skóry, że...
To zazdroszczę mnie w ogóle nie łapie, w sensie po prostu ani czerwono, ani na czerwono, no troszeczkę coś tam, ale ani na czerwono raczej, ani na ten, ani na żaden inny kolor.
Jak to cię nie łapie? Jak to was nie łapie? Co?
To słońce mnie nie łapie, no w sensie po prostu ja wychodzę i jestem dalej w takim samym kolorze.
Jestem w szoku. Mnie łapie, to mnie po 10 minutach łapie słońce. Albo nawet wcześniej. Jak mnie złapie.
No cóż.
Jak mnie złapie już.
Bywa różnie.
Taki typ skóry. No właśnie taki typ skóry mamy, co nie? My mamy inne. Ja mam taki właśnie bardziej oliwkowy typ. Nie jaki wy macie.
No nie! Zginęłam.
Ale śmiesznie trochę.
200 zł od rodziny razem słodkie róże, no i to co z live, ale uratowana jestem, pobiłam swój rekord watch time. Oh my god, naprawdę?
Super.
I tak jak MSP ma taką małą aktywność, to ci powiem, że w ogóle gratulacje.
I te usta chyba bardziej pasują teraz do tej skóry niż tamte, lol.
Truskawkowy jakiś. Nie lubię truskawki. No, ej, no, tylko takie trochę brązowe.
Dobra, jestem brązowy.
Chyba musisz sobie kupić w ogóle inne nowe.
Tak, ale...
44 godziny z live'a. Uuu, to sporo. Ja chyba rekordowo na live to nawet raz mi się udało 200, ale to było, wiecie, jak MSP naprawdę było wtedy w swojej prime erze.
Brawo. Era.
<laughs> Już teraz nie jest.
Ja w 2021 miałem dobre godziny. Na rzeczach. No.
Ziu!
Ale...
Moja Raiden jest trochę zabytkowa, Hubert, nie wychodzi mi.
Co ci nie wychodzi?
Nie mogę ich rozwalić, bo mi Raiden jest moja zabytkowa i tak trochę nie chcę ich, wiesz.
Mocne. Ale pamiętajcie, może jeszcze wrócę do programu partnerskiego, może jeszcze będzie coś tutaj na tym kanale z zarabiania, zobaczymy.
No, niestety.
Nic nie wiadomo.
A jakie macie plany na jutro? Na Dzień Dziecka ktoś z was jeszcze obchodzi, czy tak już raczej średnio? Ja jestem mile widziana.
Mam Aspar Mile. Hejka Przemko.
Dlaczego? W ogóle zawsze mile, na pewno.
<laughs>
Hubert, co się wydarzyło?
Nic, nic, naprawdę. Aspar.
Naprawdę? Na pewno.
Tak, wszystko, znaczy, o, już jest wszystko w porządku.
Cześć Przemo, siemka.
My się lubimy.
Ojej.
Ja jestem w programie partnerskim już od zeszłego roku. Ja byłem w programie partnerskim od lat 4 do tamtego roku, ale zostałem wywalony.
A ja miałam godzinę, ale się nigdy nie zapisałam. Tak.
Więc no jakby słabo, co nie? No ale no może jeszcze kiedyś się uda, może zobaczymy. Hej Canatix. Lubiłem być w programie partnerskim. No ja coś słyszałem chyba, no... Jest mi bardzo przykro, bo miałem zaraz...
Hejka, hejka.
Jest mi bardzo przykro z tego powodu.
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Lires czyta się Lires, a nie Lires.
Zaczyna się, dramatyzujesz ponownie po 2 latach.
Weź im powiedz, weź im powiedz.
Czy tam 3 jest 2. Ja wam powiem, bo mnie wywalili podobno, że moje treści niby nie były autentyczne. No na pewno.
A za to, że są, nie pamiętam, czy one były tam, że made in China, czy coś w tym sensie, że w ogóle ty ich nie robisz i tak dalej.
No ja ich nie robię, to nie moje, to przez AI było normalnie, no nie? Przez te wszystkie live.
AI generated. No, mniej więcej takie były zarzuty.
Obraziłeś się czy co? Nie, Dominik, nie obraziłem się. Hej. O nie, prąd mi się...
Ja chyba mam cię teraz za cicho, bo przestałeś się drzeć i ja mam cię teraz za cicho.
Wyrzucili mnie właśnie za to i tak jakby ja się odwołałem, ale oni mi tego nie przyjęli i już nie mogłem się odwołać ponownie. Ja mam ten program od lutego.
No.
Czemu wy macie wszyscy program partnerski? Ja miałem pierwszy i mnie wywalili, a wy macie teraz wszyscy. To jest niesprawiedliwe.
Jak wam się w ogóle podoba fioletowy look, czy tak średnio?
Jeszcze...
Ja nie mam, jak cię to pociesza.
No wiem. Mi jest przykro, bo ja pamiętam, że miałem wspieranie kanału włączone i Boże, wróciłbym do tego, no to było piękne. Ale klatę ma ta postać, no super, nie? Kupiłem ją za 70 zł, kochani.
Co?
Mhm.
Za ile?
Za 70.
Nie gadaj!
Naprawdę.
Jak
Przystoniak, dzięki. Ale słuchajcie, może jeszcze los się odwróci, może jeszcze wrócę do programu, kto wie, może jeszcze będę mieć swój prime na YouTubie, może. Kto wie. Nic nie wiadomo, pamiętajcie o tym. Na przykład w 2022 też moje zasięgi to były jakieś takie do pipi trochę, a później w 2023 pamiętamy wszystkie rzeczy, tak? Więc wszystko da się zrobić. Mnie przez to, że wywalili, jakby mam ten stary system i ja muszę mieć 4000 godzin, żeby dołączyć do programu, a nie 3, bo teraz, żeby mieć super czaty i te inne, to trzeba mieć 3. No a ja przez to, że mnie wyrzucili, no to muszę mieć 4000 i jak mam tylko tą jedną, wiecie, ale to da się zrobić. Patrzcie.
Przegrałam.
Co się stało? O nie.
Przegrałam.
Ale słuchajcie, może jeszcze... Może poproszę... O Boże, na urodziny poproszę, żeby mi godziny zrobili wszyscy. Mhm. No dobra. Fajnie by było znowu tam być w tym programie i w ogóle, bo to było fajne. To było fajne, bo ja mogłem sobie wspieranie włączyć. I te emotki moje stare. Boże, przecież to jest ikonik.
Ty tego nigdy chyba nie wypłaciłeś.
Jeszcze raz.
Tak mi się wydaje, że ty tego nigdy nie wypłaciłeś.
Wypłaciłem. Tak.
To nawet nie wiedziałam.
To już wiesz. Bo.
Bu! No, przepraszam. Zadowolona.
Aczkolwiek. No. I tak uważam, że mój content jest bardzo fajny. Mimo wszystko.
<laughs> Na pewno nie jest skreowany przez AI.
Nie jest wygenerowany przez AI żadne. Ja nie jestem jak AI, ja jestem własny poziom, własny styl, własny content. I pamiętajcie to sobie, bądźcie oryginalni, kurde, a nie jak klony wszystkich. No nie, no, jakbym ja był klonem wszystkich, słuchajcie. Pipi. A, Przemko Gaming, nie możesz włączyć wspierania, bo pewnie masz za dużo praw autorskich na swoich live'ach i dlatego nie możesz go włączyć. Usuń sobie te prawa i wtedy
Że co? Że ma za dużo czego?
praw autorskich na muzyce na przykład.
Aha, to tak nawet nie wiedziałam, że to tak działa.
No, ja to odkryłem kiedyś, że ja pousuwałem te prawa i nagle mi pojawiło się wspieranie do włączenia. Też tak miałem kiedyś. Polecam. Przeżyłem to 3 lata temu. 4 lata temu właściwie.
Genshin znowu mnie irytuje.
Dobra, stop. Bu.
Nie! Nie odpowiadam na to! Nigdy więcej!
Bu. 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 Bu.
Nie, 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 nie ma.
Bu. Bu. Dobra, ja kurde, nie chwal się swoim programem, bo ja ci zaraz się pochwalę, kurde. Dobra, stop. Beach mood się włącza. Rage. Zrobimy.
Okres masz?
Badia, obrażam się na ciebie. Ok, mogę? W rodziny? W rodziny się obrażę. Ej.
No.
Mogę tak?
Już zaraz, Badia, nie będziesz mieć urodzin. W sensie za parę minut, znaczy, no.
O, to za 46 minut się obrażę na ciebie, ok?
Wtedy już będzie legitnie wolno.
Wtedy już wolno. 1 czerwca, idealna data. Idealna, idealna data, idealna wręcz. Bardzo dobrze.
Nie wyrzucaj Badii do piekła, nie wolno.
Tu się obrażają, tu która mnie rzuca. Dobra, Natix i Bad, jakiś ship, okej. Ważne, nieważne. Dobra. Dobrze. Lires, kochana.
Tak? No.
Pamiętasz nasze duo? Od zawsze jest.
Si, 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 wiesz co? Ja już chyba mój mózg tak średnio kontaktuje, więc jak ci na coś nie odpowiadam, przepraszam. Wybacz.
Proszę, proszę, nie ma kochana za co. Ja ci naprawdę, naprawdę nie ma za co. Dobra, stop.
Au.
Wow, wow, dobra, stop.
I powiedziałam au. I czemu w ogóle nie masz nic na sobie w tym fioletowym looku? Bo to tylko klata za 7 dych.
No. Ja
Ej, skoro twoja postać, jakby zapłaciłeś za tą klatę na twoją postać, to znaczy, że twoja postać miała operację plastyczną?
no.
Bo musiałeś zapłacić, żeby mieć tą klatę.
Tak. Miała opera. O, Sencik jest w ciąży. Kiedy rodzisz?
Sencik chce być.
Ale nie jest, no bo emotkę, że jest. Zobacz.
A, to gratuluję, będziesz matką?
Być może. Ej. Lires.
Co? No.
Zrób mi godziny na urodziny, nawet się rymuje, kurde.
Mam siedzieć na twoim kanale i ci zrobić godzinę.
Tak, może mi... O kochani, na moje urodziny chcę godziny. Rymuje się wszystko, patrzcie jak pięknie. Widzicie? To jest znak. Robimy godziny.
No właśnie chcę... Niestety muszę ci obwieścić, że Sencik jest to bardzo mało prawdopodobne, że będziesz w ciąży.
A on może być? W ogóle nie może chyba.
Dlaczego nie? Barbie mówi, że wszystko jest możliwe.
A, to wszystko jest możliwe? No dobra. To powiedz, Sędzik, jak będziesz już, ok.
Jak się bardzo mocno postara.
Ale po co on ma być w ciąży?
Bo chcę być. Takie ma.
Ale on nie ma warunków na... Dobra, jest nieważne.
Ale ma, na pewno ma.
No jak to ma?
No, co ty nie wiesz? Nowa technologia i...
A to da się tak? Ja nawet nie wiedziałem.
Nabijam się.
No, to mam nadzieję, kurde. Myślałem, że jakieś znowu te AI w technology i tak dalej coś wymyśliło.
Tak, AI ci zrobi dziecko. Mhm.
No, no rel, zaraz, zaraz tak będzie, lol.
Ci obrażają tu, którą mną rzuca, jak ktoś... Nikt ci nie rzuca, jak ktoś cię rzuca, to ja cię podniosę.
La policja.
Widać, że jest późno.
Go, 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 go.
Hubert, mój mąż jutro gra.
Jaki? A? Stop. Moja
Widzisz, Asencik, a jak chcesz mieć dziecko, to nie możesz pić, bo kobieta w ciąży nie wolno.
O fuj, żeby moją żonę tak podrywać? Naprawdę, jak można moją żonę podrywać, kurde, ja to widzę wszystko, Badia. Wszystko widzę.
Ale on ma 40 milionów dolarów na koncie.
Nie! Nie, nie, nie. Dobra.
Odpalę ci z 5.
Ale nie, nie mówię, że Badia ciebie podrywa.
Okej? Aha, że Badia, o, ale Badia to ma, że ja się aż rumienię, nie?
Mogę lampkę wina, sencik? Nie, nie możesz.
<laughs> Czego?
Nie pozwalam.
Ale ja... Och. Badia, tak wiesz, za blokiem o 20.
<laughs> Nie ma żadnego bloku, kurde. Nie jest.
A może zaprosisz na koale, jak kogoś... Ja wiem, że wszyscy są, ale zapraszamy też do aktywności, bo koale są świetne.
Właśnie, kochani, misiaczki, chodźcie na koalę, bo ja tam jestem i Lajres jest tam założycielka.
Sorry, ale Jana... To z kim ty się wcześniej kolegowałaś, Badia? Jak jesteś teraz sama?
Z tą, z Kasią MSP.
Nie, nie wydaje mi się. Mogę sprawdziłem w życiu, że można...
Nie, żartowałem, nie.
Nie można, nie można, nie można, nie można.
Nie można pić wina, ani nie można nic robić.
Poza tym, jeżeli chcesz być dobrym rodzicem, to tym bardziej, widzisz? Chyba że nie chcesz być dobrym rodzicem.
No, po pierwsze. Ale nie, no nie można, bo wtedy można, no po prostu dziecko, no można wadę.
Spowodować uszkodzenie układu nerwowego.
Wadę płodu, wadę serca na przykład, takie głupoty inne, to nie są.
Tam cewki nerwowe. Jednak zwykle układu nerwowego. Jestem po maturze z biologii.
No tak, no niby tak, no ale jednak wiesz, no kurde, wiesz jak to działa. Dziwnie.
Ziu. A!
Jeszcze serce się źle wykształci albo coś, no przecież to też jest możliwe chyba, nie?
Chyba jakoś tak, ale no mówię, że tam najbardziej popularne to są degeneracja układu nerwowego.
Nerwowy.
Oglądacie Agatę? Nie mam pojęcia, kto to jest. Sencik, ile maksymalnie zrobiłeś bum bum duże w Genshinie?
Ja też nie wiem, kto to jest.
W sensie ile numerków?
Lajres podrywa Sencika.
A ile się pyta, jaki miał największy damage w Genshinie?
Lajres podrywa Sencika.
Ja nie wiem, w której stronie ci to wygląda na...
Ship. Nowy ship. Ok.
A ile ma milionów na koncie?
<laughs> Aha.
Ty miałeś 10.
No. Tak, no bo kurde, 10 to dużo. Ej, bota muszę odebrać, bo ja zapomniałem.
Ja też już mojego bota w ogóle nie odbieram od łuchu jeszcze trochę.
A może dostanę na przykład znikające na tym live.
Nie dostaniesz, raczej wątpię.
Wszystko jest możliwe. Nie, nie dostałem. Dostałem S.
Nie pamiętam. O nie. Potem możesz sobie sprawdzić, jak będziesz następnym razem w statystykach. Ogólnie to jest na osiągnięciach można to sprawdzić. Ui. Ci powiem, że teraz dodali taką mawujkę, to ona jest tak OP, że jeździ sobie na motorku, jest tak OP, że robią nią ludzie na chillu po 20 milionów.
A ty jesteś OP?
Ja pewnie. Ja umiem wpuścić <laughs> ostateczny.
<laughs> To też, tak?
Nie no, ale osoba, co mnie wspierała od samego startu, zrezygnowała z moich live i nie z mojego powodu, ale no prędko jej nie zobaczę, ale w serduszku nadal. Ojejku, a masz z nią jakiś kontakt, nie wiem, czy jakieś media społecznościowe, w sensie, no bo jeżeli nie może przychodzić na live, to może chociaż może pisać.
Myślałem, że to chodzi o ciebie na początku.
To bardzo przykre. Hubert, a ty mnie wspierasz?
Ja cię wspieram zawsze i wszędzie. Zobacz, kto siedzi z tobą. Długo i wszędzie.
Gdzie? Gdzie? Ze mną siedzi w szkole Martyna, w sensie już nie siedzi. <laughs>
Ej, wiecie co, ja będę kończyć, kurde. Ok.
Ok.
Ale spotkamy się jeszcze.
Za tydzień nie będzie live'ów u Huberta.
Tak. Tak. Nawet nie.
Nie, my piszemy. Ale i na live nie zobaczę, to przykro.
Ale może jakoś dasz radę, Bady, wszystko się ogarnie. Oby tak było. Dziękuję wam, że byliście i no kurde. Bye. Dobrej nocy.